Szczęść Boże, cześć, witajcie moi drodzy, nazywam się Przemo Gwadera, mówię do Was z Ignacjańskiego Centrum Formacji Duchowej w Gdyni, a to jest ostatni już odcinek z serii, w której dzielę się tym, w jaki sposób na moje życie wpłynęła książka Duchowość, intymność i seksualność Owena Cummingsa i Johna Galindo. Książka, którą można kupić w wydawnictwie W A M. Chcę dzisiaj powiedzieć trochę o tym, w jaki sposób duchowość i seksualność mogą zostać pojednane w naszym życiu, bo tego właśnie dotyczy końcówka książki, o której tutaj mówię. A na końcu tego odcinka będzie jeszcze bonus. I jeżeli ktoś nie lubi niespodzianek, tylko jak kupuje książkę, to zaczyna od ostatniej strony, to może sobie przewinąć i zobaczyć już od razu, co będzie w bonusie. A dla tych, którzy wolą niespodzianki, to zachęcam do wysłuchania całego odcinka. Przechodząc do tematu. Autorzy książki piszą, że często jest tak, że nasza duchowość i nasza seksualność są w nas jak tacy dwaj sąsiedzi, którzy się za bardzo nie lubią i za bardzo się ze sobą nie komunikują. I często myślę jest tak, że my się w pewien sposób opowiadamy po jednej ze stron, albo po stronie naszej seksualności, albo po stronie naszej duchowości. No i może być na przykład tak, że bardzo chcę żyć w relacji z Panem Bogiem i czuję, że moja seksualność jakoś mi w tym przeszkadza, bo rodzą się we mnie myśli erotyczne, które mi jakoś zaburzają moje poczucie bliskości z Bogiem. No i staram się z moją seksualnością walczyć, że staję po stronie duchowości, a seksualność staram się wypierać, najchętniej bym jej w ogóle nie miał. Mogę mieć też odwrotną postawę, to znaczy, że co prawda bardzo mi się podoba to, co jest napisane w różnych duchowych książkach i to, czego naucza Kościół, no ale wiem jak jest, nie? No krew nie woda, czasem człowiek po prostu no się nie jest w stanie oprzeć, musi sobie nagrzeszyć, no a potem może z powrotem żyć spokojnie i szczęśliwie. Czyli to, co tam mówi Kościół o moralności, to niech sobie mówi, ale ja wiem lepiej, no bo no, seksualność po prostu ma swoje prawa, ma swoje wymagania, muszę jakoś na swoje potrzeby odpowiedzieć. Idę za tym, co czuję, no i odrzucam wszystko to, co jest jakimś nauczaniem moralnym. No i zarówno jedna, jak i druga postawa, zarówno stanięcie po stronie duchowości, jak i stanięcie po stronie własnej seksualności, to jest sytuacja, która rodzi w nas pewien rozłam, że jesteśmy wewnętrznie rozbici, dlatego że jako istoty cielesno-duchowe jakby mamy i jedną, i drugą sferę, które chcą, jak piszą autorzy, uczestniczyć we wspólnym błogosławieństwie. One chcą zostać w Bogu pojednane. Jakby do tego zostaliśmy stworzeni, żeby wszystko w nas chwaliło Pana Boga. I jak to zrobić, żeby w nas również nasza seksualność chwaliła Pana Boga? I ja bym powiedział, że pierwsze, co trzeba zrobić, to chcieć zrozumieć własną seksualność. Nie zapanować nad nią, nie mieć kontroli nad nią, ale postarać się ją zrozumieć.
I właśnie ta książka, o której tutaj mówię, ona mi bardzo pomogła zrozumieć, o co mi chodzi w momencie, kiedy doświadczam intensywnego napięcia seksualnego. Bo mi się jeszcze wtedy wydawało, że w takich momentach, kiedy doświadczam napięcia seksualnego, kiedy jakoś odzywa się moja seksualność, to że to jest jakiś taki prymitywny głos mojej męskiej natury we mnie, że to jest coś prymitywnego. A oni piszą, że nasza seksualność ma dużo głębsze korzenie niż tylko coś takiego biologicznego czy prymitywnego. Że podstawą dla naszej seksualności jest pragnienie intymności. Piszą w ten sposób. Intymność jest podstawą autentycznej ludzkiej seksualności. Bez intymności seksualność jest zablokowana na poziomie samozaspokojenia. Jest jak ogień, który nie oświetla i nie ogrzewa. Intymność jest także podstawą autentycznej duchowości. Bez głębokiej przyjaźni nasze spotkania z Bogiem będą co najwyżej umysłowe, będą intelektualnym przyznawaniem Bogu racji, bez przyjmowania Go w najgłębszym centrum naszego istnienia. I pamiętam, że to mnie wtedy mocno ruszyło, że tym, czego ja najgłębiej pragnę, to nie jest jakieś szybkie zaspokojenie mojego popędu, tylko to jest intymność, że ja tęsknię za relacjami. I to było takie dla mnie wow, rzeczywiście, ja się czuję osamotniony. Czuję, że brakuje mi głębszych więzi, przestrzeni, gdzie mógłbym być sobą przed drugim człowiekiem, przed drugą osobą. I z czasem zacząłem odkrywać, że moje ciało jednak jest dużo mądrzejsze niż mi się wydawało. Że jeżeli ono mi funduje napięcie seksualne, no to to nie jest de facto po to, żeby mi utrudnić życie, tylko to ciało mi mówi wtedy: wyjdź ze swojej strefy komfortu i szukaj relacji. Że to, to ono nie domaga się szybkiego zaspokojenia, no bo samo doświadczenie mi mówi, że szybkie zaspokojenie na przykład przez masturbację, ono nie daje mi satysfakcji, ono nie daje mi czegoś, co by mi, co by sprawiało, że ja się czuję bardziej szczęśliwy, bardziej pełen życia, tylko raczej wręcz odwrotnie. Ale zrozumiałem to dopiero w momencie, kiedy sobie pozwoliłem na to, żeby z moim napięciem seksualnym pobyć na modlitwie przed Bogiem i żeby posłuchać tego wszystkiego, co się we mnie odzywa. Nie oceniając, tylko właśnie przyjmując to. I powiem wam, że jak pozwolę sobie na to, żeby opowiedzieć Bogu o tym, co się we mnie dzieje, o tym też, co mi podpowiada moja wyobraźnia, jakoś rozbudzona przez moją seksualność, to często odkrywam, jak wiele jest we mnie takich niezaspokojonych potrzeb duchowych, że na przykład mam potrzebę bycia darem dla drugiego człowieka, takiego doświadczenia, że mogę kogoś obdarować sobą. I czuję, że gdyby nie moja seksualność, to ja bym mógł to zupełnie przeoczyć.
Że mógłbym się zająć jakby robieniem tego, co jest do zrobienia, a nie zauważyć tego, co jest moją najgłębszą tęsknotą, taką Bożą tęsknotą we mnie. No, także tym się chciałem z wami podzielić. Oprócz intymności, drugą rzeczą, która łączy duchowość i seksualność, jest nasza ludzka zdolność do odczuwania pociągu, do bycia pociąganym przez drugą osobę. O tym też piszą autorzy tutaj, że prawdziwa duchowość to jest doświadczenie bycia pociąganym przez Boga. To jest, myślę, coś, czego doświadczają szczególnie mistycy. Ale nie tylko oni. Myślę, że każdy, kto decyduje się na to, żeby wejść na drogę duchową, żeby poszukiwać głębszej relacji z Bogiem, czy to przez rekolekcję, czy przez podejmowanie postu albo modlitwy, że to jest odpowiedź nie na obowiązek, tylko jeżeli ktoś rzeczywiście jest się w stanie zaangażować, no to musi w sobie odkryć takie Boże pociągnięcie, jakąś fascynację. Fascynację rzeczywistością nadprzyrodzoną chociażby, nawet jeżeli nie nazywa jej jeszcze Bogiem osobowym. No i ta sama zdolność do bycia pociąganymi przez y, rzeczywistość, która nas przekracza, objawia się w relacjach ludzkich jako pociąg seksualny. No i wydawałoby się, że ten pociąg duchowy od tego pociągu seksualnego się różni diametralnie, ale de facto jest to ta sama jakby zdolność, ta sama wrażliwość w nas, która może zostać dotknięta z jednej albo z drugiej strony. Autorzy piszą tutaj tak. Jako że pociąg i pragnienie są podstawą zarówno naszej seksualności, jak i naszej duchowości, niewykluczone jest, że poruszenie wywołane w jednej ze sfer może czasami rozbudzić tę drugą. Podobnie jak jakiś zapach może w nas niespodziewanie rozbudzić zapomniane wspomnienia. Na taką dynamikę wzajemnego rozbudzania zwracało nam uwagę wielu naszych wierzących klientów. Być może w sytuacjach, gdy nasze modlitwy zakłócane są przez myśli erotyczne, w rzeczywistości nie dzieje się nic tak strasznego, jakby nam się wydawało. No i to dla mnie też było takie wow, że w momencie, kiedy mam myśli erotyczne na modlitwie, to to nie znaczy, że jestem jakiś dziwny, zboczony, czy też zupełnie do cna bezbożny, że moja natura jest po prostu w pełni odporna na działanie Ducha Świętego. Że to nie jest tak, że to jest po prostu moja wrażliwość, którą też mogę przyjąć. Ale jednak bądź co bądź jest to przeżycie trudne, bo my, jeżeli chcemy się modlić, a nam się narzucają myśli erotyczne, no to co z tym zrobić? I tutaj autorzy podpowiadają coś, o czym ja już mówiłem w odcinku pod tytułem Czy w celibacie jest miejsce na intymność?
Mówiłem tam o odpuszczaniu, czyli o tym, żeby z takimi myślami, z różnymi w ogóle narzucającymi się nam myślami, które chcą nas odciągnąć od relacji, nie starać się walczyć, ani nie starać się przed nimi uciekać, ale po prostu pozwolić im jakoś być z boku, jakby tak przepływać, a ja skupiam się na relacji, że ja cały czas powracam do bycia w kontakcie z Bogiem, czyli albo mówię do Niego, mogę Mu opowiadać o tym, co się we mnie dzieje, ale nie skupiam się na tych myślach, nie staram się ani ich pozbyć, ani nie staram się jakoś ich realizować, tylko pozwalam, żeby one sobie były. To jest to, co proponują autorzy. Ja bym do tego dodał jedną rzecz, że żeby takie myśli odpuścić, to najpierw trzeba je do siebie dopuścić, to znaczy w ogóle zgodzić się, że one są. To znaczy nie zaczynać modlitwy od tego, że proszę Cię, Panie Boże, zabierz mi te myśli. Chodzi o to, żeby chcieć być z Bogiem mimo wszystko. Nie po to chcę być z Bogiem, żeby On mnie uwolnił od moich zmagań, tylko pomimo moich zmagań ja chcę być z Panem Bogiem. Czujecie, o co chodzi? Relacja z Bogiem, która jest w centrum, a wszystko inne to tylko okoliczności. I Panu Bogu naprawdę nie przeszkadzają nasze myśli, to nam one przeszkadzają. A On jest w stanie być z nami pomimo wszystko. Tak jak przyszedł do uczniów mimo drzwi zamkniętych, gdzie oni tam w lęku drżeli zamknięci po Jego śmierci i zmartwychwstaniu, tak samo jest w stanie przyjść do nas pomimo naszych myśli erotycznych. I tutaj też jeszcze jeden cytat pozwolę sobie przytoczyć. Wydaje się, że życie byłoby o wiele prostsze, gdyby Bóg po prostu uwolnił nas od pociągu seksualnego. Podejrzewam, że wielu z nas modliło się nieraz o to, by Bóg uczynił to dla nas. W takiej modlitwie prosimy Boga o to, żeby nasze życie stało się mniej skomplikowane, bo nie chcemy się zmagać ze sobą. Kiedy jednak godzimy się na siebie i nie chcemy uciec przed swoją seksualnością, ale podejmujemy zmaganie, to taka postawa czyni nas w efekcie bardziej zależnymi od nieustannej Bożej pomocy. I to było też dla mnie olśnienie w momencie, kiedy czytałem tę książkę. Że kurczę, przecież ja się, o co ja się modlę? O to, żeby Bóg mnie raz na zawsze uwolnił od mojej seksualności. To znaczy, żeby tak zadziałał, żebym ja już go nie potrzebował. Że ja tak naprawdę w mojej modlitwie chcę się od Boga uniezależnić, że ja chcę być po prostu doskonały sam ze sobą, nie potrzebując Jego łaski. A to przecież nie na tym ma polegać moja relacja z Bogiem. Nie na tym, żebyśmy jakoś żyli sobie tak równolegle względem siebie. On ma swoje życie, ja mam swoje i tylko właśnie staram się trzymać tego, co on mi jakoś wyznaczył jako właściwy sposób działania. Tylko on mnie zaprasza do zażyłości, do intymności. No i ta zażyłość też się wyraża w tym, że ja jestem zależny od niego, że nie wszystko ode mnie zależy.
Że ja właśnie nie jestem w stanie ogarnąć, że tak powiem, mojej seksualności bez Jego pomocy. Że, żeby żyć w pełni, w zgodzie z sobą, a jednocześnie bez jakiegoś takiego uczucia, że cały czas siebie samego kontroluję, ja potrzebuję Jego pomocy, nieustannej pomocy. Choć mam też świadomość tego, że to może być trudne, żeby się zgodzić na swoje napięcie seksualne. Dlatego, że często bywa tak, że zostaliśmy wychowani do tego, żeby się wstydzić wszelkich uczuć seksualnych, albo żeby odczuwać poczucie winy z tego powodu, że mamy w ogóle jakiekolwiek myśli, właśnie kosmate myśli, jak to się mówi. Więc jeżeli doświadczyliśmy takiego wychowania właśnie bardzo restrykcyjnego, jeśli chodzi o podejście do seksualności, to może być nam trudno jakby przejść ponad tymi wszystkimi uczuciami, które się w nas rodzą. Ale to jest też coś, o czym możemy z Panem Bogiem rozmawiać. Możemy Jemu mówić, że zobacz, ja czuję tutaj właśnie silne napięcie, tutaj czuję jeszcze wstyd, to po prostu nie jestem w stanie już Ci nic więcej powiedzieć, jak tylko siedzieć przed Tobą, ale chcę być z Tobą mimo wszystko, z tym wszystkim, co we mnie jest. Proszę Cię, Ty, daj mi pokochać siebie, przyjąć samego siebie z tym wszystkim, co czuję i pokochać samego siebie tak, jak Ty mnie kochasz. Z tym wszystkim, co we mnie jest. I powiem wam z własnego doświadczenia, że Bóg takiej modlitwy wysłuchuje. Modlitwy, gdzie staję przed Nim w bezbronności, pozwalając na to, żeby On był Bogiem, który mnie ogarnia i wspomaga. I tu mi się przypomina jeszcze jeden temat, który autorzy poruszają pod koniec tej książki. Oni porównują taką ludzką drogę do pojednania pomiędzy seksualnością a duchowością do historii Jakuba i Ezawa w Starym Testamencie, gdzie byli to dwaj bracia, którzy byli ze sobą poróżnieni, ale ostatecznie na końcu doświadczyli pojednania. I autorzy piszą, że to, co umożliwiło tą sytuację pojednania i to dzięki czemu szczególnie Jakub, który jest tutaj jakby głównym bohaterem opisywanym w tej historii, to, co Jakubowi pozwoliło doświadczyć błogosławieństwa, to była z jednej strony jego nieustępliwość, a z drugiej to, że pozwolił sobie na to, żeby stanąć w bezbronności przed swoim bratem. Dzięki temu możliwe było pojednanie. I myślę, że tak samo jest też, jeśli chodzi o duchowość i o seksualność. Że z jednej strony potrzeba nieustępliwości, że ja się nie zgadzam, żeby moje życie nie było życiem w pełni. Znaczy, żeby seksualność była tylko ciężarem, który muszę dźwigać. Nie. Ja wierzę, że seksualność została mi dana przez Boga jako dar, żeby moje życie było spełnione i żeby było życiodajne dla innych.
Więc jeżeli tak, to Panie Boże, pokaż mi, jak ja mogę szczęśliwie przeżywać moją seksualność, cieszyć się nią. Ja jestem nieustępliwy w tym, nie chcę ani mojej seksualności usunąć, ani nie chcę porzucić mojej duchowości, jakby wykluczając Pana Boga z przeżywania seksualności. To jest nieustępliwość. A z drugiej strony bezbronność, żeby zgodzić się na to, że ja właśnie nie jestem w stanie sam siebie ogarnąć, ale mogę taki, jaki jestem, stanąć przed Bogiem. Pozwolić sobie na przyjęcie Jego miłości, miłości miłosiernej i miłości bezwarunkowej, miłości mimo wszystko, że chociaż ja jestem taki nieogarnięty, to On mnie ogarnia swoją miłością i mogę Mu na to pozwolić. Pozwolić Bogu, żeby kochał mnie nieidealnego i prosić Jego, żeby uzdolnił mnie też do tego, żebym ja samego siebie nieidealnego pokochał. Jeszcze tylko jako puentę dodam to, co autorzy piszą na przedostatniej stronie, że nie możemy pozwolić, żeby tak ważny aspekt naszego życia, jakim jest nasza seksualność, pozostał niepobłogosławiony i niekochany i wyrwany z relacji z Bogiem. Nie możemy pozwolić na to, żeby nasza seksualność była niepobłogosławiona i niekochana. To tyle w temacie, a teraz jeszcze obiecany bonus. Więc moi drodzy, dzisiaj dziewiętnastego marca w uroczystość świętego Józefa kanał Duchowość Cielesności obchodzi swoje pierwsze urodziny. Równo rok temu, też dziewiętnastego marca, wypuściłem pierwszy filmik.
Szczęść Boże, cześć! Witajcie na kanale Duchowość Cielesności. To jest kanał, który powstał przede wszystkim z potrzeby serca, dlatego że brakowało mi takiego kanału na YouTubie, gdzie mógłbym usłyszeć, w jaki sposób to, czego doświadczam w ciele, może się jakoś łączyć z moją duchowością.
No i po roku jesteśmy tutaj razem. To, co chciałem wyrazić, to jest przede wszystkim moja wdzięczność, yy, za, wdzięczność wobec Pana Boga za to wszystko, co się wydarzyło przez ten rok, ale też wdzięczność wobec was, którzy jesteście tutaj ze mną. Dlatego, że czuję, że my razem tworzymy tutaj przestrzeń takiej wymiany i spotkania się w tym, co jest ludzkim przeżywaniem relacji z Panem Bogiem. Że to, co otrzymuję od was w komentarzach, co otrzymuję od was w mailach, to jest dla mnie wielkie ubogacenie. Zarówno to, gdzie się dzielicie waszym świadectwem, jak i pytania, które zadajecie, które mnie też skłaniają do tego, żeby zmierzyć się z różnymi tematami. Także bardzo wam dziękuję. I przy tej okazji chciałbym też spojrzeć wstecz i zobaczyć, jak ten kanał się rozwijał na przestrzeni czasu. No tutaj widzicie taką krzywą e, od początku, jak to wyglądało właśnie tak. Widać tutaj liczbę, widać pewien wykres, ale to, co się kryje za tą liczbą, to są konkretni ludzie. To jesteście wy, którzy jesteście ze mną tutaj. Spotykacie się, żeby słuchać tego, co mówię, żeby dzielić się też tym, co sami przeżywacie. I chciałbym wam po prostu podziękować też konkretnym osobom, które dołączały w konkretnym czasie.
Tutaj na początku, jak zobaczycie, nie widać tego na tym wykresie, bo on jest taki w, nie w tej skali, ale o tutaj, dwudziestego piątego marca, to jest tydzień, a dokładnie sześć dni od uruchomienia kanału, jest stu pięciu subskrybentów. sto pięć osób dało mi kredyt zaufania, gdzie jeszcze nic nie było na tym kanale, nie było wiadomo, co ja tu będę gadał. Puściłem jeden filmik, gdzie mówię jakby o tym, że założyłem nowy kanał i co chcę tutaj, żeby się na nim pojawiało. Ale właśnie te pierwsze sto pięć osób bardzo dodało mi pewności siebie i chciałbym wam bardzo podziękować, wam, którzy jesteście ze mną tutaj od samego początku, od samego początku tego kanału. Dalej, no ten kanał się właśnie tak rozwijał, że już nie tylko jakoś znajomi, nie tylko ci, do których dotarłem jakoś przez Facebooka czy innymi kanałami, ale tutaj kolejni właśnie dołączaliście, dowiadywaliście się o tym kanale. Właśnie też jestem ciekaw, skąd się dowiedzieliście. Możecie napisać, jakby skąd trafiliście tutaj na ten kanał. Bo potem jest listopad. To był listopad bez przemocy na kanale Duchowość Cielesności. Połowa listopada na Pogłębiarce, w aplikacji Pogłębiarka rusza kurs empatycznego sortownika myśli. pięćset osób dołączyło do kanału Duchowość Cielesności. No i bardzo dużo mam wdzięczność za ten czas, też za odnowioną współpracę z Danielem, za to, że też mogłem poznać nową ekipę, osoby, których wcześniej nie znałem, które teraz tworzą sztab Pogłębiarki. To było bardzo dobre doświadczenie. Też ostatnio niedawno prowadziłem takie spotkanie wielkopostne dla grupy Pogłębiarki z Trójmiasta. Też serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy tam byli. To było bardzo fajne spotkanie. I cieszę się bardzo, że mogę właśnie mieć kontakt też z tymi ludźmi, którzy mnie znają jeszcze z tych dawniejszych czasów, zanim jeszcze byłem ojcem jezuitą. Cieszę się, że mogę was spotykać, że ta relacja trwa. Ja w ogóle wam powiem, że ja nigdy nie przypuszczałem, że ten kanał się tak rozrośnie. Myślałem, że to jest raczej taki temat jest niszowy i trudny, więc myślałem, że jest niewiele osób, które chcą na ten temat słuchać i rozmawiać. A głównie zależało mi na tym, żeby ten kanał to była przestrzeń właśnie spotkania osób, które nie boją się poruszać trudnych tematów i które chcą rzeczywiście spotkać się z innymi w ludzkim przeżywaniu relacji z Panem Bogiem i chcą dzielić się tym, co im pomaga w tej relacji. I bardzo się cieszę, mam ogromną wdzięczność do Pana Boga za to, że właśnie to się dzieje, że przez ten rok mogłem tego bardzo dużo doświadczyć i liczę na to, że będzie się to działo nadal.
W najbliższym czasie, co prawda, robię sobie przerwę wielkopostną na końcówkę Wielkiego Postu i na Wielkanoc. Nie będę nic publikował aż do soboty przed Niedzielą Miłosierdzia. Bo mam bardzo dobre doświadczenie z Adwentu, tego, że to mi służy duchowo. Po prostu potrzebuję też takiego czasu wycofania się, pobycia sam na sam z Panem Bogiem. Nie tyle w akcji i dzieleniu się moim życiem z innymi, ale w takim zaczerpnięciu od Niego, który chce odnawiać moje siły i dawać mi też nowe inspiracje, żebym się nie wyczerpał w tym, czym się dzielę. Także zobaczymy się z powrotem za dłuższy czas. Na ten czas najbliższy chcę Wam wszystkim życzyć przede wszystkim dobrego przeżycia Wielkiego Postu, tego, żeby pośród tej wojny, pośród niepokoju, który nas otacza, żebyście znajdowali tego, który jest źródłem pokoju i nadziei, żebyście widzieli też dobro, które się dzieje, pomimo zła, które tak bardzo rzuca się w oczy. I żeby te nadchodzące święta Wielkiej Nocy były spotkaniem z miłością, która zwycięża, z miłością, która jest silniejsza niż śmierć, silniejsza niż wszelki grzech, która przychodzi do naszych serc mimo drzwi zamkniętych i mówi: pokój wam. Także tego pokoju wam życzę. Do zobaczenia z Panem Bogiem. Cześć.